Cześć wszystkim! Witajcie na kanale LoveAir. Dzisiaj przyjrzymy się oczyszczaczowi powietrza 4 w 1 Electrolux Pure Multi 700, który nie tylko oczyszcza, ale także nawilża, wentyluje i jonizuje powietrze. Jeśli jesteście ciekawi tego urządzenia, to koniecznie zostańcie ze mną. Oczyszczacz ma zdecydowanie niebanalny wygląd, który mocno różni się od dotychczasowych modeli producenta. Kanciasta bryła z zaoblonymi krawędziami, front pokryty materiałem i charakterystyczna pokrywa na pewno przyciągną uwagę. Od góry znajdziemy wylot oczyszczonego powietrza i prosty dotykowy panel sterowania z kolorystycznym wskaźnikiem jakości powietrza. Front to zdejmowana pokrywa filtrów, pokryta materiałem. Z tyłu widoczny jest zbiornik na wodę, a od boku mamy dostęp do szuflady z filtrem nawilżającym. W górnej części oczyszczacz posiada wygodne uchwyty do przenoszenia oraz wyposażony jest w kółka jezdne. Model Pure Multi 700 dysponuje parametrem kadr na poziomie 350 m3 na godzinę, co według producenta wystarczy na oczyszczanie 30 m2 powierzchni. Generowany poziom hałasu to maksymalnie 49 dB, a najwyższy pobór prądu to tylko 45 W. System filtracji oparty jest o filtr HEPA klasy 13 w połączeniu z filtrem wstępnym, węglowym i jonizatorem. Gwarantuje to niemal 100% usuwanie smogu, w tym pyłów PM2,5, alergenów oraz zapachów. Filtry wystarczą na około rok użytkowania i oczyszczacz powiadomi o konieczności ich wymiany. Oczyszczanie może być realizowane w trzech trybach działania: automatycznym, ręcznym z 5-stopniową regulacją prędkości i cichym. Pure Multi 700 to nie tylko oczyszczacz powietrza. Dzięki funkcji nawilżania ewaporacyjnego możemy cieszyć się optymalnym poziomem wilgotności powietrza, co jest niezwykle istotne dla zdrowia dróg oddechowych. Do wyboru mamy trzy poziomy nawilżania: 40, 50 i 60%. W utrzymaniu czystości nawilżacza pomoże dołączony do zestawu wkład antybakteryjny. Zbiornik ma pojemność 3,7 litra, a urządzenie poinformuje o konieczności dolania wody, jeśli skończy się ona w trakcie jego pracy. Funkcja wentylacji z kolei sprawia, że nawet w upalne dni możemy cieszyć się świeżym, chłodnym powietrzem. System Pure to Me daje możliwość ustawiania kierunków wydmuchiwanego powietrza i regulacji pokrywy w zakresie od 6 do 90 stopni.
Pokrywa wyposażona w oscylujące żaluzje z trzema różnymi opcjami ustawień skutecznie kieruje przepływem oczyszczonego i odświeżającego powietrza, dostarczając je dokładnie tam, gdzie chcemy. Powietrze nawiewane może być wąskim, szerokim lub naturalnym strumieniem. Dla rodziców małych dzieci istotna będzie także opcja blokady rodzicielskiej. W środku oczyszczacza znajduje się laserowy czujnik pyłów PM2,5. Na podstawie jego odczytów wskaźnik jakości powietrza zmienia swój kolor oraz regulowane jest tempo pracy podczas trybu automatycznego. Poza tym oczyszczacz dysponuje także czujnikiem lotnych związków organicznych, czyli zapachów, a także temperatury, wilgotności i światła. Aplikacja mobilna to prawdziwy must have dla tych, którzy chcą mieć pełną kontrolę nad jakością powietrza w swoim domu. Dzięki niej możemy monitorować poziom zanieczyszczeń, wilgotności, temperatury, a nawet tworzyć własne harmonogramy pracy oczyszczacza. Electrolux Pure Multi 700 to niezwykle wszechstronny oczyszczacz powietrza, który także dba o nasze otoczenie, zapewniając czyste i zdrowe powietrze. Dzięki zaawansowanym funkcjom, takim jak wieloetapowa filtracja, nawilżanie ewaporacyjne, jonizacja, wentylacja oraz sterowanie za pomocą aplikacji mobilnej, ten oczyszczacz spełni wymagania wielu użytkowników. Tym, którzy wytrwali do końca, serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i zasubskrybować kanał LoveAir. A tych, którzy czują niedosyt w kwestii oczyszczaczy powietrza, odsyłam do pozostałych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku.